Cześć wszystkim, to jest program miniEuroFlesz. Jesteśmy tuż po spotkaniu Polska-Chorwacja w ćwierćfinale Mistrzostw Europy w piłce nożnej sześcioosobowej. Niestety nasi zawodnicy przegrali 0-2, choć do przerwy graliśmy dobrze, dzięki czemu remisowaliśmy 0-0. Mieliśmy nawet chyba więcej sytuacji z gry, no ale druga połowa rozpoczęła się wręcz tragicznie, bo szybko strzelona bramka przez Chorwatów, potem goniliśmy całą drugą połowę, można powiedzieć. Wynik. Później niestety Chorwaci strzelili drugą bramkę. My mieliśmy swoje szanse, bo czerwoną kartkę otrzymał jeden z Chorwatów.
Tak, jeden z Chorwatów otrzymał czerwoną kartkę w około 32-3 minucie. Grali w osłabieniu przez 5 minut. Próbowaliśmy atakować atakiem pozycyjnym, tak.
Wycofaliśmy bramkarza, Czarek Szałek zmienił Mateusza Szpiczko.
Cezary Szałek wszedł na boisko, poszedł mocno do przodu.
No niestety nic z tego nie wynikło. Próbowaliśmy, strzelaliśmy bardzo dużo strzałów z rzutów wolnych, ale prosto, prosto bramkarza albo bramkarz bronił. Groźne strzały.
Chorwaci starali się umiejętnie wytrącać nas z równowagi, co chwilę jakaś żółta kartka, jakiś faul, dyskusje, prowokacje, no niestety taką grą no zaszli do półfinału.
Prowokacje, tak.
My staraliśmy się grać w futbol, staraliśmy się rozgrywać te akcje, grać piłkę, jednak no niestety było to za mało. Chorwaci okazali się od nas lepsi i odpadamy z turnieju.
Trudno, no. Czy to jest, czy powinniśmy się smucić? Wydaje mi się, że nie, no bo awans do ósemki najlepszych drużyn w Europie to i tak jest, myślę, tutaj duży sukces, tym bardziej, że no w ogóle jak się przygotowaliśmy do tego turnieju.
Tak. Większość z tych drużyn gra po raz drugi czy trzeci w Mistrzostwach Europy. My jesteśmy po raz pierwszy. Zawodnicy widzieli się tak naprawdę 2 tygodnie temu na zgrupowaniu. Tutaj mieli kilka treningów, kilka odpraw taktycznych. No to wszystko naprawdę nie było wiele w stosunku do innych reprezentacji.
No właśnie, no dlatego z optymizmem patrzymy w przyszłość i mamy nadzieję, że w tych zgrupowaniach będzie więcej w następnych latach, w następnych miesiącach i na następnych mistrzostwach, no będziemy wyżej w klasyfikacji.
Na pewno będziemy chcieli rozgrywać mecze sparingowe z reprezentacjami, robić te zgrupowania, żeby chłopaki się zgrywali. Pewnie jakaś tam mała rotacja w składzie też nastąpi.
Na pewno, najważniejsze, żeby został Klaudiusz Hirsch, który no, jest trenerem, naprawdę świetnym fachowcem i miejmy nadzieję, że ta jego współpraca z chłopakami tutaj da efekty.
Świetny, świetny trener.
Tyle na gorąco z boiska, trudno.
Za kilka godzin tutaj odbędzie się mecz finałowy Mistrzostw Europy. My niestety będziemy oglądali go tylko z trybun.
Ale my wszyscy będziemy oglądali w TVP Sport. Relacja o 20 czasu polskiego. Zapraszamy i dziękujemy.
Do zobaczenia.